Sukcesy może też odtrąbić Netflix, który pokazał po raz kolejny mocne wyniki, tym razem za drugi kwartał 2025 roku, wyraźnie przekraczając oczekiwania analityków pod względem i przychodów, i zysków. W okresie od kwietnia do czerwca firma wypracowała 11,1 miliarda dolarów przychodów, a zysk netto na akcję wyniósł 7 dolarów i 19 centów. Jednocześnie Netflix podniósł swoje prognozy na cały 2025 rok, zarówno jeśli chodzi o sprzedaż, jak i marże operacyjne. Choć drugi kwartał tradycyjnie bywa dla Netflixa słabszym okresem pod względem pozyskiwania nowych użytkowników, to w tym roku firma utrzymała wysokie tempo dzięki premierom popularnych seriali takich jak trzeci sezon Ginny and Georgia oraz finałowy sezon Squid Games. Pomogła też słabsza kondycja dolara, ponieważ ponad 2/3 przychodów Netflix generuje poza Stanami Zjednoczonymi. Ale mimo bardzo dobrych wyników, akcje delikatnie na giełdzie spadły. No tylko nie trzeba tu się doszukiwać specjalnie za każdym razem logiki, szczególnie w tak krótkim terminie, szczególnie że w ciągu ostatnich 12 miesięcy kurs Netflixa niemal się podwoił, a wartość rynkowa firmy przekroczyła już 500 miliardów dolarów. To więcej niż łączna wycena takich gigantów jak Walt Disney, Comcast i Warner Bros. Discovery w jednym.